Widzowie.
Nie denerwuj mnie, człowieku.
Dzisiaj was prowadzę po nowym domku.
Słuchajcie, moi drodzy, jeszcze chwila i zaraz uda się nam legitnie przetrwać ze sobą.
Chodźcie ze mną. To jest mój pokój, toaletka
Niech to się już skończy.
No, też bym chciał, żeby to się już skończyło.
do nagrywania.
Dobra, powiem tak, widzowie, idę jeszcze załatwić kilka sprawonków, że tak powiem.
Znaczy do nagrywania tutaj to
Czy legitnie nikt z was nie dropnął do tej pory zielonych brainrotów?
mój laptop,
Bo ja dropnąłem dosłownie wszystkie, które mamy.
A ja dropnąłem.
myszka.
Zapomniałem powiedzieć.
Lodów nic nie ma.
Był
Kosz na śmieci, oj, łóżko, kosz śmieci i ale jeszcze nie mam, pustka.
No. Dobra. Co tam się dzieje u ciebie?
Plecak, wiadomo, do makijażu, torebkę.
Ty, ale ty możesz Pomógł się, ale nie mogę. Trafionym przynajmniej chociaż...
Ten.
Halo! Przecież ja... No on jest jeszcze strzelam się!
Dobra, idziemy na następne piętro.
Nie, dobra. Widzowie, sami widzieliście. No przecież ja dosłownie strzelam w gościa i jemu się nic nie dzieje.
Pokażę wam, jak skończę.
Dobra, leżysz. Ej, otwieram najlepszą skrzynkę.
Jak skończę was oprowadzę do domku.
Jest! Dobra, widzowie, wreszcie!
Skąd mam tą ławkę?
Wreszcie mam to, co chciałem od samego początku gierki! Boże! Let's go! Let's go! Dobra, słuchajcie, poproszę o brawa dla nas wszystkich.
Dobra.
Udało się. Moi drodzy, finalnie, oficjalnie możemy wszyscy wejść na wspólne ognisko, pochodzić, wejść nawet do kogoś.
Halo. A! Wszystko.
Moi drodzy, udało się. Wydaje mi się, że naszym największym przeciwnikiem byliśmy my sami.
Dobra, idziemy na pierwsze piętro.
Ja, naszym przeciwnikiem
O, jakbyście coś słyszeli w tle, no to, to mój brat ogląda tam bajkę.
Za pięć pięćdziesiąt
Tutaj ma ciuch, no, kurtki i tak dalej. To ja mam lampkę żabkową. No i mam po prostu budzik i tak dalej. Tu mam wejście na plac zabaw.
tylko zero przecinek zero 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 jeden procent graczy posiada to osiągnięcie.
No i tu.
W dzisiejszym filmie będzie z nich.
Tutaj wewnątrz coś tam.
I nie chodzi tutaj, widzowie, o osiągnięcie w klasę zespołowa, bo ma go zero przecinek jeden procent ludzi, a ja mam je już od dawna.
No i tu wiecie.
Nie chodzi też o wbicie pięciuset nocy, no bo jak wiecie, mam ponad tysiąc.
Tu mam kuchnię.
Nie chodzi też o tajemnicze osiągnięcia, bo je również zrobiliśmy.
Taką malutką, nie jest wielka.
A chodzi o coś totalnie dziwnego.
Tu mam...
Jeśli chcecie zgarnąć ode mnie klasę cyborga, którą rozdaję co tydzień, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał koniecznie z dzwonkiem na
Możemy jeść. O, tam. Tutaj oglądamy. No tutaj salon.
i na nocy.
Oglądamy coś.
I oczywiście, widzowie, łapa w górę, bo na ten film poświęcę około pięciu godzin grania bez przerwy. A osiągnięcia, o których mówię, to samo zachowywanie się, czyli zdobycie dziewięćdziesiątego dziewiątego dnia bez ratowania żadne nasze wyzwanie skończy się niepowodzeniem.
Dobra, idziemy na kolejne piętro. Na drugie. Dobra, jesteśmy na drugim piętrze.
Ponadto, widzowie, w trakcie filmu powiem wam o jednym wyzwaniu, które dzisiaj również zrobimy.
Tutaj, mm, tutaj mamy <laughs> nie wiem, jak się nazywa to, ale tutaj mam pralki, śmietnik, wiadomo.
Jedyne, co warto wiedzieć, to to, że trzy wyzwania są, są zrobione przez miliony ludzi, to to zostało zrobione przez... O. Żeby to wszystko zrobić perfekcyjnie, potrzebujemy perfekcyjnej klasy postaci, więc widzowie, Cyborg jest dzisiaj całkowicie skreślony.
Na, na jak mamy ciuchy, wiecie, brudne, odkurzacz nasz, wiecie, tu się ciuchy prasuje.
Cyborg zaczyna zdrowiem oraz brońką i tak nam rozdawał snajperki, które odnoszą się do y, generowania większej ilości scrapów.
Halo.
Ale tego nie potrzebujemy dzisiaj.
No bo tutaj sprzątamy.
Dzisiaj, widzowie, trochę inny gameplay będzie. Ej, dobra, ten odcinek będzie miał totalnie inny gameplay niż każdy inny odcinek na tym kanale.
Mojego brata pokój.
Legit.
Tablet, telefon, komputer.
Dobra, więc tak, co nam się przyda generalnie? Przyda to się nam, widzowie, Robuxów dokupić chyba trochę. Dobra, i chyba jeszcze trochę.
Tutaj jest strefa odpoczynku, tu można odpocząć
Dobra, i chyba jeszcze trochę. No dobra, niech stracę, jeszcze trochę. Kupię sobie zawczasu tą klasę postaci, może się nam przydać.
sobie, poczytać, tak dalej.
Dobra, wydaje mi się, że żeby zrobić te wszystkie achievementy, potrzebujemy Lumberjacka.
Łazienka.
Przyda się nam więcej drewna i dosłownie wszystko na samym początku.
Smoczki mam dwa i
Przy okazji zaczynamy z dwoma blueprintami na drewno, widzowie, więc powinno...
no i na no i wiecie, um,
To będzie bardzo długa droga. No dobra, zaczynamy w takim razie.
no
Od razu dwa drzewka lecieli, widzowie, z tą siekierką to będzie akurat idealnie. W sumie widzicie. Nie no dobra, jest tak. Dobra, jak się zaczyna z tą siekierką, widzowie, to jest instant dosłownie multum drewna, nie?
wspomniałam. Tutaj pokój Klary.
Naprawdę, coś pięknego. Ej, dziwnie tak dzieci, nie?
Kredki.
Tak nunka w ogóle.
Takie tu ma.
Robimy wyro, więc kładziemy wyro, kładziemy oczywiście sobie matę od razu.
No tutaj śpi.
Plan budowy.
I ostatnie piętro.
Dobra, ja bym po prostu tutaj dał plan budowy.
Jak coś, to pokój
Niech będą po prostu blisko ogniska. Dobra, pierwsza nocka, siema, siema Dedyr. Ogólnie plan mam taki, żeby chyba po prostu narąbać tego drewna trochę, rozpalić to ognisko jeszcze do poziomu trzeciego.
jest też tutaj, ale zmienię to na razie.
Ja wiem, mógłbym to rozpalić dwoma węglami, ale skoro mamy tą siekierę już od razu, to myślę, że węgle sobie zostawimy później.
Zmienię to później, to później było, zapomniałam ten. Dobra, idziemy trzecie, ostatnie piętro.
Popatrzcie, bo tu nawet ognisko już dosłownie już w tym momencie.
Dobra.
Dobra, ja potrzebuję dosłownie łapki króliczka.
Rodziców pokój i moja mamcia się tam będę miała.
O, mamy ją. Ja nawet nie biorę tego mięsa po prostu, nie? Dobra, let's go.
No i tutaj szafki, wiecie.
No i zima, najgorzej. Ej, dobra. Od razu super, pierwszy wilk, widzowie.
Rodziców na ciuchy.
A, zima.
Tu moją szafkę. Też tutaj jeszcze nic nie ma.
Więcej czego potrzebowałem, ale zawsze. Dobra, ogólnie wydaje mi się, że włócznia się nam przyda.
Dopiero się będziemy wprowadzać do domu.
Tutaj mamy flecik,
Przebieralnia, wiecie, w stroju kąpielowy.
generalnie flecik zaraz ogarnę.
No i tutaj odpoczynek, odpoczynek.
Możemy włączyć widzowie dla nagrodnieniki tego.
Trzy takie. No tutaj wody.
Ogólnie na razie złożymy sobie latareczkę. Ej, dobra, już jest, widzowie, naprawdę, powiem wam, że ja czuję, że to będzie luźny challenge dzisiaj, naprawdę.
Tak się prezentuje. Możemy usiąść, wiecie.
Latareczka wjechała. Ej, dobra, ale powiem wam, że dla mnie to jest niesamowite, że ja będę dosłownie w takim niskim procencie graczy, którzy, którzy mają dosłownie wszystkie achievementy w grze, nie?
Dobrze, to już koniec filmika. Wpadajcie na moje wszystkie filmy i wpadajcie na kanał mojej kuzynki, czyli przygody na kanale Pusheen.
To coś zostało w tej grze. Pobić Admirosa w ilości nocy. To widzowie oczywiście uczynię, dlatego subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem. Bo już mam cały plan, widzowie, ja już normalnie rozpisaną mam bazę, jaką będę robił, nie?
Pa! Widzowie, ale bym coś zapomniała. Dobra.
Wiecie, warto śledzić kanał. Noc się zbliża.
Wiem, pamiętam teraz.
Ej, dobra, szczerze, patrząc na to, to mamy dosłownie do ogniska, rozpalamy tego ogniska.
Gdzie jest ta ławka?
Mamy tyle drewna, że to jest taki luz, że to jest hit, nie?
Wychodzimy z domu.
Dobra, co robimy teraz? Moi drodzy, w tym momencie robimy sobie oczywiście wyro, robimy sobie oczywiście tarczę słoneczną.
Mm-hmm.
E, kotować.
Okej.
Dobra,
I idziemy.
robimy sobie dynię i teraz widzowie, mamy wegetarianami dzisiaj przy okazji.
O, tu. I klikamy.
Ale tak przy okazji tego, żeby Wszystkie achievementy.
Koło tego stadionu takie coś, widzicie, takie prezes, prezesownia czy coś i, klik, i klikacie na drugie piętro
Idziemy, możemy oczywiście nagrodzić Tak, jest do... Będzie. Dedyr też już przybył, generalnie. Ale gościu, ja ci mówię.
i wam się na tym musicie sobie przesunąć i tutaj właśnie będzie ta ławeczka. Ty, tu się dał ten, po prostu ja już nie mam tego, no bo wzięłam z tego, wiecie.
To może się nam przyda do czegoś, nie mam pojęcia. Dobra, armor się nam przyda, widzowie, generalnie.
No to już się skończy. Tak jak mówiłam. Chcecie więcej, to wpadajcie na mój kanał. Polecam wam kanał na filmiki. Przygody na kanale Buziaki.
Oczywiście.